Witam wszystkich. W tym filmie chciałbym Wam pokazać, jak wygląda efekt po wyczyszczeniu monet yy, nadtlenkiem wodoru trzydzieści procent, czyli inaczej zwanego perhydrolem. Yy, podobno bardzo ładne efekty daje do czyszczenia monet i właśnie dzisiaj to sprawdzimy. Głównie on się właśnie sprawdza do monet miedzianych, mosiężnych, brązowych i tak dalej. Do dyspozycji mam tutaj siedem monet oraz jeden medalik. Jakie to monety? Powiem w trakcie filmu. Pokażę zdjęcia, jak wyglądają przed wyczyszczeniem oraz po wyczyszczeniu. Taka ważna kwestia. Perhydrol nie wolno stosować na skórę, ponieważ jest on żrący i do tego chcę tutaj właśnie szczególną ostrożność zachować. I do tego mam właśnie rękawiczki, pęsetę, żeby wyciągać monety, słoik, żeby tutaj wlać nadtlenek wodoru. Tutaj właśnie wleję do tego oraz potem wypłukać jeszcze w wodzie i przetrzeć papierem. Wszystko to zrobię w kontrolowanych warunkach, więc jeżeli nie możecie, nie musicie, to nie powtarzajcie tego w domu. A więc zapraszam do oglądania. Zapomniałem jeszcze dodać, że patyczki higieniczne również są tutaj ważne, po to, żeby właśnie potem yy, zmazywać ten brud z monet. A więc co? Przechodzimy już do konkretów. Zaraz perhydrol wleję do tego słoika i zobaczymy, jaki będzie efekt wyczyszczenia. Jesteście ciekawi, to oglądajcie dalej. A więc dobra, przyszła ta chwila, gdzie trzeba otworzyć perhydrol i wlać go do słoika. A więc otwieram go po raz pierwszy. Nigdy wcześniej nie miałem do czynienia z takim, z takimi substancjami. Tak to się prezentuje, nadtlenek wodoru. Mamy go tutaj sto gram. Termin ważności do kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Jest to substancja żrąca, więc ja się tutaj zabezpieczę gumowymi rękawiczkami. Po kontakcie z skórą taka substancja może wywołać yy, jakieś plamy białe na ciele. Widziałem to yy, w internecie, więc nie polecam się z tym za bardzo bawić. Tego dużo się nie wlewa. Malutko, więc pora wlać. Wydaje mi się, że tyle powinno starczyć, więc teraz szczelnie to zamknę.
I schowam do pojemnika, tak jak to było zapakowane. I teraz na pierwszy rzut pójdzie taka oto moneta. Myślę, że ją dobrze widać. A więc poszła pierwsza. Troszeczkę za duży ten słoik, ale myślę, że nie będzie z tym jakiegoś problemu. Idzie teraz moneta numer dwa. Tak ona się prezentuje. Efekt trzeba kontrolować między co mniej więcej co trzy minuty, tak żeby nie uszkodzić y, monety. Poszła moneta numer trzy. I na razie zostawmy ten efekt. Zobaczymy, jak wygląda on za trzy minuty. Na monetach y, wygląda to tak, jakby te monety się gotowały. To jest oczywiście ten proces oczyszczania w tym momencie. Po wyjęciu z perhydrolu monetę trzeba włożyć do wody, zanurzyć i wytrzeć papierowym ręcznikiem, a dopiero potem wziąć, wa-, e, wziąć e, patyczek higieniczny i przeczyścić go leciutko tak, żeby ten brud jeszcze bardziej zeszedł. I miejmy nadzieję, że, ta monet, że te monety będą wyczyszczone bardzo dobrze. A za niedługo przetestuję również kolejny środek do czyszczenia monet, który będzie się nazywać Conservo. Jest on bardzo popularny wśród poszukiwaczy, detektorystów. Zdania są podzielone na jego temat, ale myślę, że, yy, że się okaże dobry, że się spisze. A więc dobra, czekamy te trzy minuty. Znaczy, to nie musi być równe trzy minuty bite, tylko efekty właśnie trzeba regulować, sprawdzać, żeby nie uszkodzić bardziej monety. No dobrze, czas trzech minut już na pewno upłynął, więc zobaczymy tą monetę, którą pierwszą wsadziliśmy. Czyli jest to ta. Ups, lekko spadła. Dobra, i zobaczymy, jak będzie wyglądać po oczyszczeniu. Zaraz ją wyczyścimy bardziej, tylko wyciągnę wszystkie jeszcze.
Ok, dwie monety są już wyciągnięte. Zobaczymy zaraz efekt, jaki jest. Troszeczkę ten słoik jest za duży, muszę zmniejszyć. Przelałem perhydrol do innego naczynia, ponieważ tamto było za głębokie i problemy miałem z tym. Zobaczymy sobie teraz tą monetę. Dobra, bierzemy wacik i czyścimy. Pierw tą. Ja to przyspieszę i zobaczycie efekt końcowy. Troszkę to przyspieszyłem ten film, bo trwałby on po prostu za długo. A więc efekt końcowy wygląda tak, jak tutaj wygląda. Yy, nasz perhydrol się zabarwił na kolor żółty. Jest strasznie tak jakby gazowany. Unosi się tu nawet taka para. Co ciekawe, podczas samego procesu mycia, czyszczenia, yy, woń, która się wynosi z tego, jest w zapachu takiej lemoniadki. Lemoniady z cytryną. Generalnie, no fajnie. Yy, zaraz zobaczycie zdjęcia przed i po, jak to wygląda. To byłoby na tyle, a więc dziękuję za oglądnięcie tego filmu i zapraszam do kolejnego filmu, gdzie przetestuję Conservo, taki płyn do czyszczenia monet, który też jest bardzo dobrze znany w środowisku poszukiwaczy i detektorystów. A więc przetestujemy, zobaczymy, jak on się spisze. A więc dziękuję za obejrzenie i do następnych filmów. Cześć!